Motorola ma aspiracje, aby być coraz większym producentem na rynku. Nie bez powodu pod serią Edge trzydzieści prezentuje trzy nowe modele. Wśród nich ten, który jak widzicie tutaj kolorystycznie bardzo maczuje się ze wszystkim, co udało mi się znaleźć w mieszkaniu. I jeżeli chodzi o to, co opowiem Wam o tych modelach, bo są to pierwsze wrażenia, to przede wszystkim skupię się na Edge trzydzieści Neo, natomiast nie zabraknie też komentarzy na temat Edge trzydzieści Fusion i Edge trzydzieści Ultra. Zapraszam do oglądania. Będę wdzięczny za każdą łapkę w górę oraz suba. Oczywiście też followujcie nas w innych mediach społecznościowych, bo jesteśmy na TikToku i Instagramie. A teraz zacznijmy od tego, że Motorola to w ogóle zaczyna coraz lepiej radzić sobie w Europie. Zaliczyła osiemnastoprocentowy wzrost rok do roku, gdy chodzi o aktywację urządzeń, czyli nie tylko kupno, ale także i ten stan, w którym to urządzenie potem trafia do użytkownika. Tak więc to jest na pewno coś, co warto odnotować. Podobnie jak warto odnotować, że seria Edge trzydzieści to w sumie nie jest zła, a model Edge trzydzieści, którego recenzję jeszcze nie zrobiłem i kiedyś ją skończę na pewno, no to też nie jest najgorszy model. I tu pojawia się właśnie problem, bo jest Edge trzydzieści Neo, który jest trochę tańszy, ma nieco inny zestaw możliwości i na pewno będzie taką wewnętrzną konkurencją. Zacznijmy jednak od wykonania tego modelu, bo jest to na pewno bardzo lekkie urządzenie, sto pięćdziesiąt pięć gramów, matowy tył. Jak zauważacie, na pewno tutaj ten akcent na kolory jest całkiem duży. Zresztą zasłaniam ręką najważniejszy aspekt tego telefonu, czyli oznaczenie Pantone. Motorola nawiązała współpracę z firmą, która odpowiada za standaryzację kolorów, po to, by stworzyć cztery warianty kolorystyczne, które możecie teraz zobaczyć. Ten telefon, który trzymam w ręce, jest w wariancie Very Peri i trzeba przyznać, że jest to kolor, którego no, raczej nie spotyka się w smartfonach, a jak się spotyka, to raczej w innej wersji. Jeśli zaś chodzi o samo wykończenie tego tyłu, no to tak, mamy matowy, nie aż tak przyjemny w dotyku tył, natomiast jest tutaj pewny chwyt. Ramki boczne wykonane są z tworzywa i to tworzywo jest pokryte błyszczącym lakierem, więc też trochę się palcuje. Jeżeli chodzi zaś o to, jak to jest spasowane, no całkiem dobrze, to jest mniejsze urządzenie, ma ekran sześć przecinek dwadzieścia osiem cala, więc też łatwiej jest to wszystko złapać. Jednak najgorszym elementem tego wykończenia moim zdaniem jest właśnie to oznaczenie Pantone. Ja rozumiem, że to jest ich styl graficzny, to jest ich komunikacja, żeby robić właśnie taki prostokącik, ale mimo wszystko no, to wygląda jak naklejka i wygląda, jakby dało się to zdrapać. Natomiast jest to pod warstwą matową i jest to błyszczący element, który też łapie odciski palców. Trzeba jednak przyznać, że jest to urządzenie stylowe. Wyspa aparatów została otoczona diodami L E D, więc mamy tutaj podświetlenie zamiast typowego Always on Display, którego nadal u Motorola nie ma. Mamy też przyciski głośności oraz blokowania ekranu, które znajdują się po prawej stronie i no, klikają całkiem w porządku. Są też nieduże, symetryczne ramki. Trzeba przyznać, że to urządzenie może się podobać, zwłaszcza potencjalnie młodym odbiorcom, bo chyba wydaje mi się, że jednak to jest urządzenie celowane w tą mityczną generację Z. Jednak przechodząc do samej jakości na przykład obrazu, no to myślę, że tutaj ten ekran sześć przecinek dwadzieścia osiem cala jest zadowalający. Mamy odświeżanie do stu dwudziestu herców, nie stu czterdziestu czterech jak właśnie w Edge'u trzydzieści. Trudno się w zasadzie do czegokolwiek przyczepiać, jeśli chodzi o ekran. Mogę przyczepić się do wydajności. Snapdragon sześć dziewięć pięć z ośmioma gigabajtami ramu za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
To nie jest propozycja, która przekona każdego. Edge trzydzieści ma Snapdragona siedem siedem osiem plus, ale jak odstawimy tego Snapdragona, to nadal będziemy mieli tam propozycję z Mediatekiem. Ba, pojawi się tam nawet gdzieś w okolicach Xiaomi dziesięć T albo Xiaomi jedenaście T i to są też propozycje z mocniejszymi procesorami. No tutaj Motorola na pewno nie ma do zaoferowania jakiejś topowej wydajności. Na co dzień działa to ok, to znaczy aplikacje odpalają się z jakimś takim opóźnieniem. Natomiast płynność animacji i też lekkość Androida tutaj jest jak najbardziej odczuwalna, więc być może okaże się, że jest to urządzenie wystarczające, ale raczej nic więcej. Zwłaszcza że bateria to cztery tysiące dwadzieścia miliamperogodzin, tak więc ponownie szału nie ma, ale dostajemy sześćdziesięcioośmiowatową ładowarkę. Ja tak mniej więcej trzydzieści trzy minuty byłem w stanie napełnić to urządzenie od zera do stu procent. Co jednak może bronić tę baterię, to obecność indukcyjnego ładowania o mocy pięciu watów, więc raczej średniego, ale mimo wszystko takie ładowanie tutaj jest, więc warto to odnotować. No i jeżeli chodzi o aparaty, no to znajdziemy tutaj tylko dwa obiektywy, producent podszedł do tego oszczędnie. Główny sześćdziesiąt cztery megapiksele ma optyczną stabilizację, trzynaście megapikseli jest ultra szerokokątną matrycą, do tego trzydzieści dwa megapiksele z przodu. Nie porobiłem jeszcze przesadnie dużej ilości zdjęć, część możecie zobaczyć tutaj. Wydaje mi się, że jest to telefon, który raczej fotograficznie nie będzie brylował, natomiast tutaj jest jednak większy problem ceny tego urządzenia. Ja wiem, że jesteśmy znowu w słabej ekonomii, ale mimo wszystko tysiąc dziewięćset złotych na smartfon ze Snapdragonem sześć dziewięć pięć trudno przechodzi mi to przez gardło. Zresztą przy Oppo Reno siedem Lite pięć G z tym samym procesorem mam ten sam problem, jednak w porównaniu do niego Motorola ma parę ciekawych funkcji i no jakby nie patrzeć, jest na pewno całkiem przyjemnym urządzeniem, a kompaktowych smartfonów w tańszych cenach niż cztery tysiące złotych w ostatnim czasie nie było zbyt wiele. Z dwoma innymi smartfonami spędziłem mniej czasu. Motorola Edge trzydzieści Fusion to taki smartfon w środka i trochę mam z nim problem, bo istnieje też Edge dwadzieścia Pro, który na przykład ma zoom, którego nie znajdziemy w Edge trzydzieści Fusion, no i który ma procesor Snapdragon osiem siedem zero, który nie grzeje się tak jak osiem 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 plus od Snapdragona, który znajdziemy w Fusion. Ale Fusion warto docenić za to, że jest to urządzenie ponownie dość lekkie, sto siedemdziesiąt pięć gramów w wersji ze szkłem i sto sześćdziesiąt osiem gramów w wersji z wegańską skórą. Bateria jest już nieco większa niż w Edge trzydzieści Neo, czyli mamy cztery tysiące czterysta miliamperogodzin i bez bezprzewodowego ładowania, bo trzeba było się jakoś odróżnić od Edge trzydzieści Pro. No i mamy też nieco inny ekran, bo pojawiają się znowu zagięte ekrany w serii Edge, czyli ta nazwa zaczyna znowu mieć sens. Ten ekran, który znajdziemy w Fusion, ma sześć przecinek pięćdziesiąt pięć cala, odświeżanie do stu czterdziestu czterech herców i naprawdę wygląda zacnie, jeśli chodzi o kolory, jeśli chodzi o parametry. No to tutaj nie ma czego się wstydzić, tylko że konkurencja w postaci, nie wiem, Realme G T dwa czy Xiaomi dwanaście X, no też ma bardzo dobre ekrany. Jednak podobnie jak ta konkurencja i cała seria Edge trzydzieści, wodoodporność mamy tutaj w standardzie tylko I P pięćdziesiąt dwa. Tak więc telefon przeżyje spotkanie z herbatą albo go nie przeżyje. W sumie lepiej po prostu nie próbujcie. Trzeba jednak przyznać, że Edge trzydzieści Fusion jest bardzo zgrabny, ma bardzo ładnie wykończone te boki i też tył jest przyjemny w dotyku. Zwłaszcza w tej wegańskiej wersji, chociaż nie wszyscy lubią takie skórzane ujęcie telefonu. Natomiast jeśli chodzi o to, jak to prezentuje się pod względem funkcjonalności, Android dwanaście, nie mamy tutaj Androida trzynaście, natomiast pojawił się nowy gest, czyli takie podwójne stuknięcie. Nie zawsze wychodzi, ale podwójne stuknięcie powinno przekierować nas do albo wybranej aplikacji, albo do jednej z akcji, którą sobie wybierzemy, na przykład, nie wiem, włączanie dyktafonu. Do Edge trzydzieści Fusion, podobnie jak do Edge trzydzieści Neo, dołączono sześćdziesięcioośmiowatową ładowarkę, a gdy chodzi o aparaty, w Edge trzydzieści Fusion znajdziemy pięćdziesiąt megapikseli z optyczną stabilizacją, trzynaście megapikseli ultra szerokokątne i dwa megapiksele jako sensor głębi z tyłu, z przodu trzydziestodwumegapikselowa matryca. Wydaje mi się, że te dwa megapiksele jako sensor głębi są absolutnie niepotrzebne, tylko trzeba było wcisnąć więcej aparatów, żeby nie wyglądało to tak jak w tańszych modelach. No ale jest też gwiazda do bicia rekordów, Motorola Edge trzydzieści Ultra, która ma stodwudziestopięciowatowe ładowanie i w dziewiętnaście minut możecie napełnić ten telefon od zera do stu procent przy akumulatorze o pojemności cztery tysiące sześćset dziesięć miliamperogodzin. W dodatku dostajemy tu wsparcie dla pięćdziesięciowatowego ładowania po kablu i też jest to smartfon, który no, ma zaskakiwać pod wieloma względami, bo oczywiście znajdziemy tutaj też Snapdragona osiem plus Gen jeden, dwanaście gigabajtów ramu, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów na pliki użytkownika i no, wydaje mi się, że całkiem ładnie wykończoną obudowę. Ponownie standard I P pięćdziesiąt dwa, ale jeśli chodzi o to, jak wykonany jest ten matowy tył, bardzo miękki w dotyku, mimo że to jest szkło Gorilla Glass pięć i też boki wykonane z aluminium. To wszystko sprawia, że ze smartfonem czuję się tak, jakbym miał urządzenie premium. Szkoda, że producent nie posilił się o ekran dwa K, bo wtedy faktycznie mielibyśmy do czynienia z modelem Ultra i nie posilił się też o jakiś pokaźniejszy zoom, bo podwójne przybliżenie do trybu portretowego, jasne, jest fajne, ale z drugiej strony mamy tutaj przecież matrycę dwieście megapikseli i ona może robić takie przybliżenia, że głowa mała. Natomiast producent raczej z tego nie będzie korzystał. W dodatku nie korzysta nawet z pełni potencjału matryc, bo mamy też pięćdziesiąt megapikseli ultra szerokokątne, ale tak naprawdę nagrywanie w cztery K mamy tylko za pomocą głównego obiektywu, który może też nagrywać wideo w osiem K. Jeśli chodzi o zdjęcia, na razie tutaj nie chciałbym specjalnie mówić o jakichkolwiek wynikach, czy są dobre, czy są niedobre, natomiast jakby nie patrzeć, Motorola stworzyła telefon do bicia liczbami i też nie wszystkie liczby tutaj biją konkurencję. No ale te telefony naprawdę są przyjemne w dotyku, dobrze się z nich korzysta. Motorola zaczyna dokładać funkcje, które wcześniej nie były w ich smartfonach, takie jak głośniki stereo, które tutaj są w każdym modelu z serii Edge trzydzieści. I to po prostu zaczyna wyglądać coraz lepiej. Warto też odnotować przy tym wszystkim, że no mamy do czynienia z urządzeniami, które tak, są droższe, natomiast faktycznie ta cena coraz bardziej jest uzasadniona. Motorola obiecuje dwie duże aktualizacje systemu i trzy lata wsparcia poprawkami bezpieczeństwa dla Edge trzydzieści Neo.
oraz dla Edge trzydzieści Fusion, a gdy chodzi o Edge trzydzieści Ultra, to dostaniemy trzy duże aktualizacje systemu i do czterech lat wsparcia poprawkami bezpieczeństwa. Tak więc trzymam Motorola za słowo. Dajcie znać, co wy myślicie o tych urządzeniach. No i oczywiście, jeżeli chcecie któreś przetestować, to też dajcie znać. Zapraszam Was gorąco do oglądania innych materiałów, oczywiście też do obserwowania naszych poczynań w mediach społecznościowych. No i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!